Witam wszystkich serdecznie.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj zaczynamy kolejną część z przygotowań po paczce niespodziance, czyli opiekujemy się tym, co dostaliśmy, a paczkę możecie zobaczyć tutaj, jak ona wyglądała. No i co? Dzisiaj będą mrówki, wykorzystamy wszystkie elementy, przynajmniej część elementów yy, otrzymanych w paczce, a Katarzyna już zaczęła przygotowania, <laughs> więc zapraszamy.
Oczywiście. A oto nasze prezenty. Wszystko, co widzicie, znajdowało się w paczce niespodziance, czyli bez zbędnych przygotowań możemy przejść do udekorowania areny. Na dno areny wsypiemy piasek. Jak mogliście zauważyć już wcześniej, zrobiłam już <laughs> małą próbę tego piasku i potwierdzam, nadaje się. Arena będzie połączona z gniazdem, małym wężykiem, również dołączonym do zestawu. Docinamy go na odpowiednią długość. Wspomniany piasek mieszamy z torfem kokosowym, a następnie przystępujemy do dekoracji wnętrza. My bardzo lubimy naturalne środowisko w terrariach czy innych zbiornikach, tak więc i tym razem będziemy się je starać jak najbardziej odwzorować. Mrówki te można znaleźć na przykład w patykach. Dajemy na środek kawałki tub korkowych, suchy mech oraz włókno kokosowe. Tak też prezentuje się nasza arena.
I ostatnia nuta smaku.
I są też nasi lokatorzy. Są nimi oczywiście Leptothorax sp, super mrówki. Bardzo nam się podobają, są bardzo ładne i aktywne. Część gniazdową nawadniamy i przyłączamy ją do areny. Mieliśmy mały problem z umocowaniem wężyka do gniazda, ponieważ wejście w gnieździe było troszkę za małe na ten wężyk, ale rozwiązaliśmy ten problem i zaraz po tym mrówki od razu zaczęły bardzo aktywnie zwiedzać swoją arenę, swój nowy teren. Chodziły one z jednej strony na drugą oraz oczywiście w pozostałe zakamarki areny. Mrówki te są malutkie i dość szybkie i nawet sam aparat czasem nie mógł ich wyłapać i wyostrzyć obraz. Mogą one mieć więcej niż jedną królową w kolonii. My w naszej zaobserwowaliśmy tylko jedną królową. Nie są one agresywnymi mrówkami, raczej żyją w zgodzie z innymi gatunkami. Są to małe kolonie dorastające do około stu robotnic.
Mrówki aktywnie zaczęły przedostawać się do areny przez wężyk. Ich duże skupisko właśnie zatrzymało się w wężyku. Chodziły praktycznie tam i z powrotem, wychylając się tylko, zerkając na arenę i wracając natychmiast do gniazda, zapewne poinformować inne swoje towarzyszki, że mają nową przestrzeń do zobaczenia i zbadania.
Tutaj możemy zaobserwować mrówkę, która próbowała coś przetransportować z areny.
Mieliśmy pewne obawy na temat tej wentylacji, która została tutaj zastosowana, czyli małe dziurki oraz gaza. Myśleliśmy, że mrówki będą jednak przechodzić przez tą wentylację, ale na szczęście tak się nie stało i mrówki bezpiecznie cały czas przebywają w formikarium. Te mrówki są na tyle małe, że nawet kawałek drobnego mchu jest dla nich wielkim pomostem.
Oczywiście przy badaniu nowego terenu mrówki są bardzo ciekawskie, jednak za daleko nie wypuszczały się w głąb areny na początku, a badały głównie tereny przy wężyku, czyli wejścia do gniazda. Na drugi dzień pozanosiły kawałki torfu i piasku do gniazda, zasypując część przed ostatnimi dwoma komorami, ale to nic się nie dzieje, jak chciały sobie tak urządzić, tak sobie urządziły.
Według mnie są ciekawymi i aktywnymi mrówkami. Mogą być również ciekawą odmianą dla hodowców i wielbicieli na przykład myrmiki. Nasza kolonia będzie się rozwijać dalej w tym oto gnieździe oraz w nowej arenie, za którą jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Jest nam zawsze bardzo miło, gdy dostajemy od Was takie prezenty.